Hej, witam was serdecznie na moim kanale w kolejnym odcinku i dzisiaj będzie to odcinek prawie instagramowego jedzenia, bo nie do końca, ale tak. Także ogólnie chodzi o to, że ostatnio znalazłem na Instagramie taki fajny filmik, gdzie robili burrito z waty cukrowej. Ogólnie się robi to z mięsem i z innymi rzeczami, a nie z watą cukrową. Zrobię dzisiaj wersję na słodko z watą cukrową. Ogólnie oni też robią tą watę jakby od razu z maszynki i to jest oczywiście ładniejsze. Ja niestety nie mam tak dużej maszynki, żeby mi wyszła tak duża ta wata, bo chcę zrobić dość, dość duże te burrito. Dlatego ja mam pakowaną watę. Co prawda ona jest trochę bardziej ściśnięta, ale mam nadzieję, że uda mi się jakoś ładnie ją rozłożyć i wszystko wyjdzie spoko. Czemu nie powiedziałem do końca, że to jest instagramowe jedzenie? Bo ja to znalazłem na Instagramie, ale nie znalazłem filmiku, tylko zdjęcie, więc ogólnie chciałem zrobić z tego film po prostu burrito z waty cukrowej, ale stwierdziłem, że poszukam filmiku na Instagramie i będzie to instagramowe jedzenie. Więc tak, dzisiaj witam was w kolejnym odcinku instagramowego jedzenia. Otóż, jak widzieliście i widzicie cały czas gdzieś ten filmik gdzieś tutaj, to na filmiku zaczynają oczywiście od tego, że już mają watę i już mają kilka rzeczy. A ja muszę do tego dojść sam, więc y, za, za chwilę się za to zabiorę, ale jeszcze chciałem wam tylko coś powiedzieć. Nie hejtujcie, że mam czerwoną twarz, a białą szyję, bo, bo po prostu jak ktoś mnie obserwuje na Instagramie, właśnie na Instagramie, jeżeli mnie obserwujecie, to dobrze wiedzieliście, że ostatnio tam miałem coś na twarz i, i tak wygląda, jak to wygląda, ale już się goi i niedługo będzie ok, więc bez hejtów. A kolejna rzecz to na moim sklepie już pojawiła się kolekcja świąteczna. Co prawda jest ona bardzo limitowana, także jeżeli chcecie kupić sobie jakąś bluzę, albo skarpetki, albo kubek, opaskę czy czapkę zimową, to pędźcie szybko na stronę dearstyle kropka p l. Do każdego zamówienia, które jest z kolekcji świątecznej, będzie autograf gratis. Także jeżeli chcecie ode mnie autograf, a przy okazji chcecie mieć coś z mojego sklepu, to koniecznie wbijajcie na dearstyle kropka p l, czyli na My Music Shop i zamawiajcie czym prędzej e, świąteczne rzeczy, bo będzie super. A kubki są naprawdę super, bo wyglądają tak. Mhm. Taki kubek musi mieć każdy. Jak już teraz zareklamowałem swój sklep i powiedziałem o tym, że mam czerwoną twarz i proszę nie patrzeć na tą twarz, tylko patrzeć na to, co się dzieje tutaj. Ja zacznę od tego, że odpakuję watę cukrową i myślę, żeby ją rozkładać po prostu na stole. Mógłbym to robić ewentualnie na desce do krojenia, ale niestety takiej nie mam. Wyjmę sobie watę. Oni robili to różowo-niebieskie i to wyglądało mega ładnie i mi też wata cukrowa kojarzy się z kolorem różowym i niebieskim, jak dobrze wiecie, bo widzieliście już pewnie moją kolekcję w sklepie, e, tą z naleśnikami z watą. Właśnie. Tych rzeczy dostawa też już zaraz będzie, albo już jest. Bo tutaj ja kupiłem, wiecie, paletki i tutaj są różne kolory tej waty. Zaraz policzę, ile jest różowej i niebieskiej, więc może zrobię różowe niebieskie. A jeżeli będzie zbyt mało, to wtedy zrobię kolorową. I teraz tak, różowa, niebieska, różowa, niebieska.
Six and a half hours later.
Mam ich aż tyle i tych jest tyle, więc te na razie muszę Zrzucić? To teraz tak, policzmy, ile tego jest. Raz, dwa, trzy, cztery, pięć, sześć, siedem, osiem, dziewięć, dziesięć, jedenaście, dwanaście, czternaście, szesnaście, osiemnaście wat. A tu wata jedna ma dwadzieścia gram, czyli pół kilo wyjdzie? To jest takie i to nie jest zbyt puszyste, a powinno być. O, tu w środku jest puszyste, więc ja to po prostu muszę tak rozłożyć. I w środku będzie puszyste, tylko na zewnątrz nie będzie. Klei mi się do rąka, nie powinno, nie wiem czemu. Może ja to powinienem robić w rękawiczkach. E, z tego co widziałem na filmiku, to oni używają rękawiczek, ale mi się wydaje, że oni nie używają rękawiczek po to, żeby było im łatwiej, tylko po prostu ze względów higienicznych, bo jakby to sprzedają, tak? Operacja y, rozpoczęta, uwaga. O Jezu, ona ma taki łososiowy trochę kolor, a nie różowy. No ale dobra, sklejam ją razem z tą. No! I teraz to wygląda całkiem nice. To za godzinę skończę. Okej, kolejna. Trzeba ją tutaj tak, wiecie, jakby rozedrzeć na środku. I rozkładamy jak dywan. Zrobimy takie łatki, czyli będzie niebieska, różowa, niebieska, różowa, niebieska, różowa i tak dalej. Mniej więcej układam to w prostokąt, od razu mówię, żeby później to ładnie zawinąć, tak jak burrito. Potrzebuję więcej niebieskiej, bo tutaj mam na razie dużo różowej. Ostatnio tyle waty miałem, jak nagrywałem wannę, albo jak wracam z jakiegoś eventu i mam od was pełno prezentów i w prezentach jest wata. Więc muszę się przyznać, że, że wow, w końcu mam dużo waty cukrowej w domu. Tak powinno być zawsze. Tylko że ja nie mam gdzie tego trzymać. Okej, wygląda to już całkiem nieźle, tylko nie wiem, czy to się do siebie w ogóle klei. Nie mam pojęcia, czy jak ja to podniosę, czy to się... Aha, to się rozwala. Czym ja mogę ją skleić? No nie wiem, nie chcę tego też tak mega ugniatać, a też z drugiej strony mógłbym to zmoczyć i skleić, ale to wtedy ta wata się totalnie rozpuści. Nie, no nie wiem, dobra, na razie ułożę to po prostu tak. Przy układaniu będę musiał po prostu mega uważać, żeby mi się nie zepsuło, wiecie, jak sushi. Czemu wata cukrowa się do siebie nie klei? No, powiem wam, że to będzie duże burrito, chociaż właśnie się obawiam trochę, bo jeżeli ja zrobię takie mega, to, to ja tego nie zawinę, bo ono mi się rozjedzie, więc nie wiem, czy nie zakończyć już na tym, tylko nie dołożyć tu warstwy drugiej. O, tak, tak zrobimy. Tak to zrobię, że dołożę tu warstwę do góry, żeby na środku mi się też nie, nie przesiąkło, jak położę lody, bo ogólnie będziemy wypełniać to lodami, żelkami i wszystkim, co jest słodkie. Ale głównie bazę taką, wiecie, jadalną, taką mega tworzą lody, które są ze słodyczami, czyli trochę takie McFlurry. Nie no, spoko to wygląda, sztosik. Śmiesznie czuję się, jakbym robił dywan z waty cukrowej. To jeszcze tylko dwie mi zostały. Ups, potrzebuję... A nie, tam są jeszcze dwie, dobra. Potrzebuję trzech tak naprawdę. Tu daję tą. Na środek i na bok daję różową i mamy skończone. Ej, wyszło idealnie. Nie wiem, jak ja to zrobiłem, bo nie, nie liczyłem tego. W sensie rozkładałem tak, żeby rozłożyć. Nie sądziłem też, że będę robić dwie warstwy w sumie. Tadam! Wygląda mega. Jak już mam gotową moją bazę, to teraz mogę zacząć robić prawdziwe burrito. A do prawdziwego burrito potrzebuję teraz najpierw słodycze, później lody, bo ja się boję, że mi się to wszystko zepsuje. Więc tak, tu mogę bardziej ugnieść ten środek, żeby mi się to trzymało. O, na tej różowej tutaj w środku będę rozkładać rzeczy. I teraz tak, mogą to być na przykład żelki. Ja tutaj mam śmiej żelki, więc nasypujemy.
Ej, wiecie co, bo ja nie mogę tego robić chyba tak na środku tylko, tylko też muszę tu trochę po bokach, żeby to nie było, wiecie, takie puste w środku. Bo boki się trochę zwija do środka i później się zawija w rulon. E, więc no, muszę to jakoś rozkminić, ale damy jeszcze jedną paczkę, bo jest ich mało. Myślę, że gdybym miał taką, wiecie, normalną watę, to by było lepiej, bo ta jest, kurde, teraz posklejana. Ona nie tworzy jednej całości, a tam tworzy im jedna całość. Ja się boję, że ona mi się rozleci. A jak mi się rozleci, to będzie jedna wielka masakra. Okej. Teraz wsypuję... One się nazywają sma, sma, Smarties. Teraz mogę dać kolejne żelki Nim dwa, śmij żelki Happys. Całą paczkę, a co? To teraz mogę dać w sumie jeszcze jedną paczkę, myślę, że nic się nie stanie. Wiecie, żelki są dobre, nie? To teraz może położymy pianki Haribo, które są smerfami tutaj. To teraz dodamy KitKata różowego, bo KitKat różowy zrobił ładny nam kolor. Kurde, myślałem, że on jest bardziej różowy, a on jest taki... W sensie ja myślałem, że jest taki pudrowy, a on jest taki ciemny różowy. Ej, w ogóle jak, jak kiedyś założę swoją knajpę, restaurację czy cukiernię, to będzie takie coś do kupienia. Dobra, wsypuję M and M'sy, które mi się wysypały. Dobra, może starczy, bo nie wiem, czy widzicie, ale tu się zrobiła już taka górka i teraz brakuje mi tutaj tylko i wyłącznie lodów. Wziąłem lody truskawkowe, bo są różowe i stwierdziłem, że różowe będzie pasować do niebieskiego. Nie wiem ile tych gałek, ale myślę, że tak, takie o, jeszcze jedną dam i koniec. Wow, to jest obfita porcja, naprawdę. Ej, w ogóle jakoś strasznie szybko mi to poszło. I teraz tak, jak to zrobić? Ja to wszystko powinienem lekko zagiąć, lekko zagiąć do boku. Ej, to się całkiem klei, ale tu mi się wata rozpuszcza w jednym miejscu, okej. I teraz jak już to zagiąłem, to teraz to wszystko powinno iść do góry, a nie chcę. Nie, nie, nie rozwalaj się, okej, mam. Idzie. O, rozerwało mi się w miejscu, gdzie jest to wszystko. O nie, o nie, to ja z tej strony zawinę do środka. Okej, okej, bo ja, a nie skleiłem tego do końca. O nie, o nie, o, o, to wszystko dotyka ziemi. O nie, ja to muszę podkleić. Ale jak? O, to będzie takie trochę oszukane burrito, bo nie będzie zawijane, tylko będzie sklejane. E, no cóż, nie spodziewałem się tego. No tam, gdzie są lody, to jeszcze mi się skleja, bo one jednak się kleją trochę. Ale się boję, że się też rozpuści zaraz. Dobra. Okej, biorę teraz, jednak potrzebuję tych kolorowych wat, tych żółtych. Ja to skleję. Ach, awaria. Jak zwykle, czemu mi się nic nie udaje w tych filmach? Okej, tu jest sklejone, jeszcze jednej potrzebuję do sklejenia. Takiego w ogóle myślę, czy nie wprowadzić żółtych bluz w kolekcji. Więc dajcie znać, co myślicie o żółtych bluzach, czy wam się będą podobać, czy nie. I teraz jest taka sytuacja, że ja potrzebuję to przekręcić do góry nogami. Ale czy mi się to uda? Może, może mam pomysł. Filip!
Potrzebuję pomocy! Weź, o, tak zrzuć. Na rękę sobie. I ja. I teraz musimy to jedno... O! Uważaj! No, no, no. Trzymaj, trzymaj, bo ona... Deski się rozjechały. Dobra, trzymaj. Dobra, i tu trzeba załatać e, róż, e, żółtą watą. Ogólnie no nie wygląda to tak, jak chciałem. I uwaga, to jest nasze burrito. Inne nie będzie. Miało być pięknie. Jest mniej pięknie, ale ogólnie wygląda całkiem śmiesznie. To jest moje, uwaga kochani, burrito. Jak już mam te swoje burrito, które wygląda jak bochenek chleba wypełniony czymś, to możemy je przekroić, żeby sprawdzić, jak to wygląda w środku. Uwaga. Uhuhu. No dobra, nie wygląda jak u nich. Ej no, całkiem fajnie. Zobaczcie, całkiem nieźle. Taki bochenek chleba z lodami. O, jak tak sobie ściśniecie, to jeszcze całkiem da się to zjeść. W tym momencie muszę już tego spróbować, bo inaczej nic z tego nie będzie. trzy, dwa, jeden. Hmm, smakuje watą cukrową. I nic poza watą nie czuć. Naprawdę. Lody? Proszę was. Moje wato burrito podobne coś nie wyszło. Ale to wiecie, nie pierwszy raz, kiedy coś mi nie wychodzi z instagramowego jedzenia. Może następnym razem zrobimy faktycznie burrito takie prawdziwe i po prostu ja kupię dużą maszynę do waty cukrowej i zrobię to w wielkiej maszynie do waty cukrowej. Także dajcie mi koniecznie znać, czy chcielibyście zobaczyć, jak mi wychodzi prawdziwe burrito, bo jednak sklejane z waty cukrowej nawet nie przypomina burrito. Myślałem, że jak kupię watę cukrową i ją posklejam, to ona będzie ok. I myślałem, że ona się sklei, a to się jednak nie klei i to wygląda tragicznie. I co? Widzimy się w kolejnym odcinku, albo to jest ostatni, albo przedostatni odcinek ze zwykłej serii i zaczynamy serię świąteczną. Na moim kanale będzie mega dużo challenge'y, będą bardzo fajne filmy, będzie piękna sceneria, będzie też pewnie jakiś konkurs. Także jeżeli nie możecie się doczekać świąt ze mną, to koniecznie klikajcie subskrypcję, dzwoneczek i widzimy się już w święta. Do zobaczenia w kolejnym odcinku. Pa, pa!